Wodór uznawany jest za paliwo przyszłości, które zrewolucjonizuje gospodarkę i podobnie jak ropa zapoczątkuje zupełnie nową epokę. I to nie tylko w transporcie, ale i całej energetyce. Możliwości jego zastosowania są bowiem ogromne. W końcu wodór może służyć nie tylko jako źródło, ale i magazyn energii. Będzie miał też zastosowanie w przemyśle, przy produkcji stali, metali specjalnych czy półprzewodników. Dziś nikt nie ma wątpliwości, że produkcja wodoru może być kluczowym elementem polskiej transformacji energetycznej. Zwłaszcza jeżeli będzie ona sprzężona z rozwojem odnawialnych źródeł energii, które pozwolą nam wytwarzać najczystszy i najbardziej pożądany zielony wodór. Mamy już na tym polu pierwsze sukcesy. Powstają pierwsze stacje tankowania wodoru, a po ulicach polskich miast jeżdżą już pierwsze prototypowe pojazdy zasilane wodorem. Wciąż daleko nam do liderów, na przykład Japonii, Stanów Zjednoczonych, Chin, Niemiec czy Francji, z którymi przyjdzie nam się zmierzyć w nadchodzącym technologicznym wyścigu. Co powinniśmy robić, by rozwijać ten perspektywiczny sektor i nie odpaść z tego wyścigu już na starcie? Jak konkurować z największymi graczami, którzy mogą często inwestować dużo więcej środków w badania i rozwój nowych technologii? Co zrobić, by to właśnie wodór, najlepiej ten zielony, stał się w najbliższych latach polską specjalnością?